Cześć! Z tej strony Dawid. Sezon grzewczy już się rozpoczął. Koszty ogrzewania niestety, ale drastycznie wzrosły. Jednak mam dla Ciebie rozwiązanie, które pozwoli zmniejszyć rachunki za ogrzewanie. Ja w swoim mieszkaniu wyposażyłem wszystkie kaloryfery w urządzenia smart. Są to głowice termostatyczne SETTI Plus. Na wyposażeniu tego sprzętu znajdziesz specjalne adaptery, więc spokojnie zainstalujesz to urządzenie na niemal każdym zaworze grzejnika. Pierwszy krok to zdjęcie komory pokrywy głowicy. Wystarczy wcisnąć przycisk zwolnienia i ją wysunąć. Następnie zainstaluj baterię. Uwaga, nie ma ich w zestawie. Teraz nałóż ponownie pokrywę komory na głowicę. Odkręć dotychczasową głowicę termostatyczną z zaworu grzejnika, obracając nakrętkę w lewą stronę. Bez obaw, nie dojdzie do wycieku. Teraz zainstaluj głowicę SETTI Plus. Obróć nakrętkę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Po zainstalowaniu naciśnij przycisk pokrętła regulacji temperatury. Na wyświetlaczu powinien zacząć migotać symbol L A, a tłok regulujący zacznie się wysuwać i domyślnie ustawi temperaturę. Teraz możesz już ustawić odpowiednią temperaturę za pomocą pokrętła. W przypadku, gdy Twój zawór wymaga instalacji adaptera, postępuj zgodnie z instrukcją obsługi. Głowica SETTI Plus to nie tylko możliwość ręcznej regulacji temperatury. Możesz zarządzać tym urządzeniem zdalnie za pomocą aplikacji SETTI Plus. Pamiętaj jednak, że aby sterować nawet kilkoma głowicami jednocześnie, które znajdują się na przykład w różnych pomieszczeniach, potrzebujesz co najmniej jednego zestawu z tak zwaną bramką ZigBee, która wygląda tak. Za pomocą aplikacji SETTI Plus masz możliwość zdalnej regulacji temperatury w Twoich pomieszczeniach. Wystarczy kliknąć w głowicę termostatyczną i mamy możliwość regulowania bądź też wyższej, bądź niższej temperatury. Ja dla przykładu bardzo często zapominałem skręcić kaloryfer, wychodząc z mieszkania. Teraz mam jeszcze dodatkowe rozwiązanie w postaci harmonogramu pracy urządzenia. Wystarczy wejść w harmonogram i ustawić go zgodnie z naszymi preferencjami. Ja dla przykładu od poniedziałku do piątku stworzyłem następujący harmonogram pracy głowicy termostatycznej SETTI Plus. O godzinie szóstej rano, gdy wszyscy domownicy się budzą, ustawiona jest temperatura dwadzieścia stopni Celsjusza. Następnie o godzinie osiemnastej, gdy wychodzimy do pracy czy też do szkoły, obniżona jest temperatura do osiemnastu stopni Celsjusza. Po powrocie do domu, czyli w okolicach godziny osiemnastej, ponownie mam ustawioną temperaturę dwadzieścia stopni Celsjusza, a o dwudziestej trzeciej, gdy już wszyscy idziemy spać, obniżona do osiemnastu stopni Celsjusza. Zwiększa to zdecydowanie komfort użytkowania, no i oczywiście wpływa pozytywnie na zmniejszenie rachunków za ogrzewanie. Głowica SETTI Plus ma ciekawe dodatkowe funkcjonalności. Znajdziesz je, klikając w przycisk ustawienia. Jest to między innymi tryb antyzamrożeniowy, który przyda się, gdy planujesz dłuższą nieobecność w swoim gospodarstwie domowym. Dodatkowo jest również dostępny tryb okna. Po włączeniu tego trybu urządzenie automatycznie wykryje nagłe obniżenie temperatury i zamknie zawór grzewczy, tak aby nie ogrzewać pomieszczenia podczas wietrzenia.
Podsumowując, głowica termostatyczna SETTI Plus to fantastyczne urządzenie, które zwiększy wygodę i komfort użytkowania. Pozwoli Ci zautomatyzować grzejniki w Twoim gospodarstwie domowym, a także myślę, że znacząco obniży koszty ogrzewania. Jeżeli chciałbyś wyposażyć swój dom właśnie w te urządzenia, to znajdziesz je oczywiście w sklepach Media Expert i na stronie media expert kropka p l. Dzięki za obejrzenie materiału, do zobaczenia w kolejnych. Cześć!